Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie na już jedenastym odcinku z serii City Skylines Toronto. W dzisiejszym odcinku po prostu zobaczymy, jak możemy zapełnić ten nasz pierwszy kwadrat i jak już to powiększymy sobie o kolejny i po prostu zobaczymy, co możemy ulepszyć jeszcze w naszym mieście. Zapraszam do odcinka. Więc jesteśmy ponownie. Jak patrzyłem przed chwilą sobie tutaj na nasz park, to widzę, że nie zbudowałem parku trampolin, a to odblokowaliśmy na piątym poziomie, więc sobie go tak tutaj wkomponujemy. I mamy teraz park trampolin w naszym parku. Czy mogliśmy gdzieś go w innym miejscu postawić? No, no nie, to chyba było najlepsze miejsce. Miejmy nadzieję, że nie będą ludzie po prostu przychodzili przez płot do tego parku, bo to by było trochę nieuczci-, nieuczci-, nieuczciwe. Mam nadzieję, że to dobrze powiedziałem. A więc w miejsce, gdzie chciałbym się jakiś to powiększać, to jest o tamten kwadrat. Poczekajcie, bo zachodzi słońce, teraz się robi ciemno, ale o ten oto kwadrat, w to oto miejsce, bo tutaj są tory kolejowe, więc moglibyśmy zrobić sobie jakieś fajne połączenie. I jak już to jeszcze tutaj, bo jest tam również żyżn-, żyżna gleba, jak możemy, możemy zauważyć. I może kiedyś w to miejsce, bo też nawet jest ono nie najgorsze. Najbardziej będziemy szukali takich płaskich terenów, gdzie możemy powiększyć to nasze miasto. Również w tym odcinku chciałbym pewnie usunąć tą już strefę tutaj przemysłową i zbudować dalej tutaj Ursynów w tym oto miejscu. I dlatego byśmy też potrzebowali tym, tego oto kwadratu tam, aby powiększyć tą naszą strefę przemysłową, bo tak nie może to wyglądać, można powiedzieć. Ale tak, teraz pewnie będziemy chcieli uzupełnić tutaj ten Bojków do końca. Jak widzimy, mamy, chcą budować się sklepy. To pobudujmy sobie tutaj trochę sklepów na, w Bojkowie. Tak można chyba to odmienić. Jest tutaj zero mieszkańców w tej dzielnicy. To jest dzielnica po prostu tylko i wyłącznie handlowo-przemysłowa. Tak samo jak roboty też nie mają. No, sama nazwa pokazuje, że tutaj nie ma być, nie ma, nie mają tutaj mieszkać ludzie, można powiedzieć.
Jak wyglądają nasze linie tramwajowe? Jak widzimy też, jak możecie zauważyć w sumie, yy, zmieniłem nazwy tym liniom. Yy, w tej, jeszcze w ostatnim odcinku chyba tego nie było. Nie wiem, czy już było to, ale przelećmy sobie przez wszystkie. Mamy linię sto jeden, która jedzie z Cymańskiej. Cymańska jest o tutaj, do przejścia numer jeden, czyli w to oto miejsce, gdzie jest to taka, gdzie jest to właśnie przejście do przemysłu. Dalej mamy linię sto dwa, mm, która jedzie z ronda Wyścigi, jest to w tym oto miejscu, na plac Ursynowa. Placem Ursynowa jest to oto miejsce. Dalej mamy linię sto trzy, która jedzie... Gdzie ty jedziesz? A tutaj. Z Koreczkowa, czyli z tego to przystanku, na Rondo Koni, czyli w to oto miejsce. O, Planet Coaster mi się zainstalowało. Z tego też będzie dodatkowa seria z tej gry, jakby co. Z Planet Coaster. Dalej mamy linię pięćset jeden z Parku Ostro-, Ostrobramskiego, gdzie tu się zaczyna, do Wo-, na Wolę. Y, Tutaj jest przystanek Wola. Y, tak. I jeszcze mamy linię siedemset jeden, która jedzie z, y, Parku Ostrobramskiego, czyli skrót P O Północ, bo powiedzmy, że tu jest południa, tu jest północ, do pętli lasów, czyli pętla Lasy Toronto. Dalej mamy linie tramwajowe, gdzie, y, z jedynka jedzie z Cymańskiej do Lasów Toronto. Dwójka natomiast jedzie z Cymańskiej do Zajezdni, czyli tutaj, a trójka jedzie z Cymańskiej do Zajezdni, tylko że zamiast skręcać tutaj w lewo na rondzie wyścigów, jedzie prosto na dzielnicę Roboty, jeszcze przejeżdża przez Bojków. Wyś-, a, wyścigi dlatego, bo tak się nazywa rondo, bo za-, zastanawiałem się, dlaczego tak nazwałem. I również pomyślałem, żeby tutaj zamiast zrobić taką ścieżkę rowerową, e, to, że ulepszymy sobie to... O, do czegoś takiego może. Buspas i ścieżka rowerowa oraz tory tramwajowe. E, nawet interesujące kombo, więc sobie coś takiego tutaj zrobimy na tym oto odcinku. Na razie tylko tutaj, bo jak widzimy, tramwaj jedzie po zewnętrznej stronie. Co tu się odwaliło? <laughs> Aż muszę temu zrobić po prostu zdjęcie. Ale co tu się wydarzyło z tym tramwajem? Pobugował się. E, jaki mamy problem? Z czym jest problem tutaj? Z linią autobusową? Nie, nie ma problemu. Nie, wszystko jest dobrze.
Tak, wszystko jest dobrze. Yy, a więc taką oto zmianę zrobimy. Gdzie to jest przystanek w sumie tramwajowy? Czemu tutaj nigdzie się nie zatrzymuje tramwaj? Weźcie, tu mi zróbcie o tramwaje, żeby się zatrzymywały mi. Chciałam, żeby tramwaj mi się tu zatrzymywał. A, bo tu się zatrzymuje, nie! Usuń, usuń. Yy, usuń mi te przystanki w takim razie, bo tu już mamy przystanek tramwajowy. Okej, to nie wiedziałam tego. Nie, co? Czekaj, bo tu jest przystanek tramwajowy. Nie, coś tu się rozwaliło mi. Dajcie mi po prostu tutaj te przystanki tramwajowe, bo nie mogą być razem z autobusami przecież tramwaje. Dobra, więc mamy tutaj tramwaje, a tutaj mamy autobusy. Mm, coś takiego i zobaczmy, jak teraz zajedzie ten autobus. I nawet ma to zatoczkę, więc to plus. No to zrobimy sobie pewnie już na całej długości w takim razie taką linię, bo to jest plus, że ma to zatoczkę dodatkową. Nie wiem, czemu ludzie się aż tak y, smucą z tego powodu, że autobusy będą szybciej jeździły. No może dlatego, bo tutaj na przykład teraz tramwaj się wykoleił. No to musimy poprawić teraz całą tą tutaj linię tramwajową. Nie, nie trzeba, dlatego, bo przecież... Nie, je, tak? Jedzie to jakaś autobusowa? Czekaj, co tu się wydarzyło mi? Tu jedzie autobus, co nie? A, czekaj. Nie, ja nie chciałam tego usuwać. Ty mi... Ach, tramwaje mają się przesunąć. Ty lecisz tu, mistrzu. Ciebie również tutaj dajemy. I to jest tramwaj, no. To więc tramwaj niech ma przystanek tuż po rondzie. Czy to jest mądre, żeby tak robić? Nie. Nie, bo tutaj nie ma przystanku autobus, więc okej, więc tutaj może zostać ten tramwaj. Tutaj mamy tramwaj, nie. Ja ciebie chciałam przyciągnąć tutaj, a ciebie ma tutaj nie być. I teraz te autobusy... Tu jest jedna linia autobusowa i tu jest druga linia autobusowa. Nie. Co? Kurde, ale to miał być tramwaj! Czemu tu mi się zrobił autobus? Usuń się! Nie chcę cię! Tramwaj! Tak, jest tramwaj, a tu co jest? To ma być tramwaj. I to mają być autobusy. Dobra, jest okej. Wszystko już sobie poradziliśmy z tym. Jezu, jakie teraz tłumy. Ach, okropne. No dobra, ale więc taką aleję sobie powiększyliśmy tutaj. Ile tutaj się jedzie teraz w takim razie? pięćdziesiąt? sześćdziesiąt? sześćdziesiąt. No to nieźle, to szybciej się jeździ. Yy, tutaj też mamy tory tramwajowe. Znaczy ścieżkę rowerową, chodzi mi o to. Mm, hmm, hmm, hmm.
Nie wiem, czemu ja tutaj też robiłem ścieżki rowerowe, bo tutaj na przykład nie ma. To weźcie mi tutaj stąd na razie, y, tu w tej strefie usuńmy sobie ścieżki rowerowe, że tutaj nie będzie ścieżek, ścieżek rowerowych. O. A nie, i tutaj mają już być, tylko że z tym oto tramwajem z buspasem. O. I też tutaj za chwilę już sobie poprawimy wszystko, to więc poczekajcie chwilę. Tutaj sobie zmienimy to za chwilę. Mm, tutaj dajcie mi na razie bez ścieżki rowerowej, jak i tutaj bez ścieżki rowerowej, jak już to będziemy później ulepszali to. Ale to, ale to jeszcze zobaczymy. Więc jeżeli już tutaj da-, daliśmy tą ścieżkę rowerową z tymi tramwajami na boku, to czy się napataczają? Tak jest, napatoczyły się. Autobus jedzie sobie tak i tak. Pięknie. Jest tak jak chciałem? Nie wiem, dlaczego tu mi się kurczę zrobiło? Co ty jest? Co to jest? Nie chcę być dzieckiem, chcę być normalną osobą. What? Nie, tutaj same autobusy? Nie, no tutaj przecież tramwaj jedzie. Tramwaj też jest żółty, okej. Okay. No to ciebie, na niebieska linia, a to, bo ty też jesteś autobusem. Tak. Wy też jesteście autobusami. Dobra. No musimy teraz tutaj trochę to popro, popro, po, poprawiać. Yy, te wszystkie niedogodności. Dobra. No dobra. Jak tam tramwaj? Z tramwajem wszystko ok. Zobaczmy na przystanki. Autobus, tramwaj. Autobus, autobus, tramwaj. Autobus, tramwaj. Dobra, tutaj wszystko jest ok. No dobra, więc tak oto teraz będą wyglądały te linie. Więc trochę pozmienialiśmy, ale to wyszło na dobre. Ciebie na razie w sumie stąd możemy wyburzyć. Czemu tutaj są światła w ogóle? My nie chcemy świateł na tych rondach, więc proszę je usunąć. To jest chyba trochę zły pomysł, żeby tutaj stał autobus akurat. No a tutaj też w takim razie powiększymy sobie do tej ulicy, bo to jest super w tych ulicach, gdzie maj-, ja-, mają zatoczkę te autobusy. Tutaj takiego wielkiego ruchu nie ma, żeby był korek. Więc tutaj teraz trochę poprawiamy sobie. E, tramwaj. Tramwaj, tramwaj, tramwaj. Ty tramwaju.
Gdzie ty masz tutaj? No dobra, może być tak na zakręcie. Kolejny przystanek już niech będzie. Ale dzięki temu będą miały one teraz zatoczkę. Czemu tutaj jest kurde... Nie! Przepraszam. Czemu ty tu? Nie, tutaj mają być... Ja pierdziule! Tutaj ma być autobus. Przystanek autobusowy i autobusowy. Tak jest. Autobus, tramwaj. Dobrze, brawo, gratulacje. Jest dobrze, okej. O Boże. Gdzie mamy jeszcze korki w mieście? Tak z ciekawości chcę zobaczyć. Tutaj są jakieś korki, ale tutaj tramwaje skręcają. No dobra. Czy na wjeździe do miasta mamy korki? Zobaczmy. No, no nie. Czemu ty tak jedziesz tutaj sobie? Dobra, nawet nie pytam o to. Mm, i zrobiliśmy tą obwodnicę i też nawet ona działa dobrze. Zobaczmy, jak teraz wygląda ruch uliczny w naszym mieście. dziewięćdziesiąt prawie że procent. No to nieźle. No tu jest korek, bo są... Nie, no tutaj nawet nie ma korka. Po prostu, kurde, przez to, że tramwaj jedzie. A, Jezu, dobra. Nie chcę już się wkurzać na to, bo ta gra czasem jest nie do wiary. Nie wiem, czy ta nawet jedynka powinna na tej drodze <laughs> jeździć ten taki wielki tramwaj. No w sumie co im szkodzi taki tramwaj, okej. Dobra, tutaj ładna ta pętla, z obu stron wjeżdżają tramwaje. Okej, teraz tak, yy, bo widzę, że tutaj co nie brakuje nam miejsc na yy, przemysł. A więc teraz weźmiemy się za wyburzenie tej oto niestety strefy przemysłowej, co spowoduje bardzo dużo niedogodności. A skąd to wiem? <laughs> Bo jest to wiadome oczywiście, że to za chwilę, że zaczną się te budynki burzyć. No już tak kolorowo nie będzie. Wyburzmy jeszcze ciebie i przyspieszmy czas. Teraz te wszystkie budynki się stąd burzą, jeśli ich nie będzie. Więc okej. Pomogę im trochę. Dobra. Każdy tutaj budynek jest zburzony. Na razie weźcie mi, wyłączcie ten cykl dzień i noc. O Boże! Co tu one zostawiły po sobie? Na razie nie da się nawet nic budować, bo to jest okropne. Ech.
No i jako, że ten teren był właśnie dla przemysłu, no to co, co też tutaj zrobimy? Yy, biura. Tak jest, na tym oto terenie będą stały teraz sobie biura. Yy, I one jakby się będą już powoli budowały oczywiście, yy, ale jeszcze to nie w tym rzecz. Również sobie przedłużymy tą obwodnicę, żeby przejeżdżała przez rondo druga nitka jej. Ym, zróbmy coś takiego. I tutaj w tunel wjazd. Czyli takie coś i ten tunel tutaj będzie sobie powoli skręcać i on będzie tutaj mieć skrzyżowanie. No to możemy już sobie zrobić taki oto tunel i to będzie obwodnica naszego miasta. Również niestety wchodzimy teraz w infrastrukturę tunelową, ale jest to konieczne, żebyśmy na przykład mogli tam później zrobić obwodnicę. Ile potrzebujemy do kolejnego kamienia milowego? Bardzo mało, no to za chwilę już go mamy po prostu. Tu na razie nie chcę budować mieszkań. Może na razie dajmy chwilę, żeby to miejsce się uspokoiło trochę, bo no tutaj to na razie niezbyt przyjemnie, żeby się coś budowało w ogóle. Ech. Szkoda, że to aż taki syf musiało zostawić po, zostawić po sobie. Yy, również, jako że tutaj mamy przystanek tramwajowy, a tutaj się budują drogi, będziemy mogli sobie podłączyć te tutaj miejsca. Dobra. I jeszcze tutaj. Ja właśnie wiedziałam, że na pewno w przyszłości to będzie wyburzone. Po prostu to zbudowałem, bo mieliśmy kryzys na miejsce przemysłu, co nie? Więc potrzebowaliśmy tego. Również jako, że aż tyle tej rzeczy, nawet tą pętlę możemy przenieść. Bo myślałem, że dla tych niektórych linii to będą tymczasowe pętle. Na przykład może linia numer trzy mm, będzie leciała tak jak leciała. Na przykład numer jeden. O, mamy trzydzieści dwa tysiące, nareszcie. Super. Co odblokowaliśmy? Port, ekologiczny zakład uzdatniania wody. Super. Że ten tramwaj tutaj numer jeden, on będzie jechać dalej w kierunku Bobrowic, Bobrowic Dolnych, yy, więc tak to się nie zakończy. Natomiast, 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 linia numer jeden, yy, ona też coś byśmy z nią zrobili, jakiś to numer, albo może numer jeden niech zostanie tak jak zostaje, natomiast numer trzy skręci sobie w lewo i żeby prosto pojechać na tutaj Cymańską, to jeszcze trzeba wejść w numer jeden. To jest mądre.
Oraz możemy tą oto pętlę tutaj tramwajową wyburzyć i zbudować ją odrobinę dalej. To też nie jest taki głupi pomysł. Yy, również możemy zrobić jakieś tutaj połączenie, żeby to nawet zmienić na drogę z tramwajem. I żeby wokół tego, żeby, poczekajcie, żeby taką oto drogę tutaj zbudować. Ale czy jest sens tego robienia? Czy jest to konieczne? No, no w sumie to nie, więc... Ale tutaj może jechać sobie zwykły taki, no tor. Natomiast to miejsce zostanie wyburzone i to teraz, od razu. A więc zrobimy coś takiego, że tu będzie lecieć sobie ten tramwaj. Nawet to możemy podłączyć do tej pętli. A to nie jest nawet taki zły pomysł, żeby to podłączyć do pętli las. Tylko do tego, może to byśmy wyburzyli sobie. I tu, na tej pętli las, byśmy zrobili dwa dodatkowe miejsca. Nawet ciebie bardziej tak pod kątem bym poprosił, no. Coś takiego. Albo może ciebie normalnie o tak, ciebie pod kątem i wtedy de, te tory tramwajowe by sobie skręciły o tak. I tutaj byśmy mieli skrzyżowanie tramwaj, można powiedzieć. I wtedy yy, mogę ciebie bym chciał przełożyć na tą oto pętlę. I ciebie bym też poprosił, więc proszę... Nie, nie, nie. Chcę ten. Dajcie mi tutaj na chwilę tor, żeby to miało jakiś przystanek. Nie, nie chciałam tego. Usuń. Tymczasową pętlę zrobimy dla tej linii. Weźcie mi ją, proszę, poprawcie. Dobra. I teraz ciebie przeniesiemy sobie tutaj. No i się ładnie tutaj nam łączy ta cała linia. I jako że przenieśliśmy tą pętlę tutaj na las, że, że końcą znowu trzy linie, to i tak, że przez ten teren tu będą obie linie miały przystanki. Czyli tutaj będzie jeden i tutaj powiedzmy będzie drugi przystanek. No i jeszcze może tutaj na tym ostatecznym wjeździe tutaj będzie jeszcze jeden przystanek. No i to nie jest taki już głupi pomysł. Tu jeszcze jest ok, a ten oto przystanek zostanie podłączony o tutaj, tak.
Tak jest. Tak sobie go podłączymy. Ym, no i tutaj akurat to łatwo można dojść. I sobie powiększymy jeszcze o tutaj. Czyli w takim razie mm, bardzo się tam tutaj ta powiększyła pętla lasy Toronto, ale to dobrze. To więc dajmy teraz upływ czasu sobie włączmy. Niech te tramwaje się teraz przyzwyczają do tego, jak jadą. Dokładnie. No i zobaczymy. E, Jeżeli tutaj zbudujemy tylko jakąś infrastrukturę, to błyskawicznie to się e, rozpędzi. To więc zbudujmy w takim razie na początku. Zacznijmy od sklepów, żeby tutaj zbudować jakieś sklepy. I to będzie przyjemnie. Was wyburzymy sobie, żeby się tam fajniejsze, większe zbudowały. A tutaj też możemy sobie zbudować trochę tych sklepów. No tutaj mamy znowu korek. Tu trzeba będzie zrobić chyba jakieś rondo. Rondo będzie konieczne. I jako że mamy tutaj te kwadraciki i tak dalej, to na razie uzupełnijmy sobie ich parę tutaj i sobie zróbmy tutaj takie coś. A was to w ogóle tutaj was nie powinno być. Tutaj będzie obwodnica już. Więc proszę mi stąd uciekać. Dzięki. Tak, do was mówiłem, macie stąd mi uciekać. Ciebie też wyburzymy i ty też masz stąd wylatywać. No jak widzimy, już ten teren trochę się przyzwyczaja. Mm, już taki podnorm-, podnormalny teren. To jeszcze trochę zajmie czasu, zanim się uspokoi to już. Bo gdybyśmy to podłączyli, to co nie, no to nie będzie takiej fajnej... Mm, możemy jakoś to zrobić takie połączenie sobie. O, to, to nawet nie jest taki zły pomysł. Żeby, żebyśmy tu sobie zrobili połączenie. Tak jest. Coś takiego. No i to w sumie tyle. Yy, tak, dobrze tutaj wszystko. Nie chcę tutaj budować kolejnej drogi, tylko niech tutaj będzie mieć swój własny pas właśnie tramwaje. Te tramwaje i także na razie nie są aż takie wielkie, więc one nie powodują żadnego problemu. Zobaczmy właśnie, czy chcemy ulepszać? Nie, numer jeden nie. Numer dwa. No nie, nie trzeba. No tu mi one, no trochę jeżdżą zapełnione. W sumie tam jest parę przystanków, a numer trzy jak sobie radzi? Bardziej, prędzej tą bym chyba powiększył, ale dajmy jeszcze im chwilę, żeby bardziej były zapełnione te tramwaje. Tutaj również sobie zrobimy sklepów. To będzie znowu taka dzielnica również przemysłowa, jakby przemysłowo-biurowa można powiedzieć, że chodziło mi o to. Więc jeszcze tutaj mamy coś zbudować na tym kwadraciku, co jest niesamowite w sumie.
Tutaj też możemy, tu zbudujmy sobie, już dokończmy to biurami, bo jak widzimy, są na razie potrzebne miejsca pracy zamiast tych miejsc na domy i tak dalej. Tu również możemy sobie zbudować parę sklepów w tym rejonie przemysłowym, niech mają w sumie. Tu nie mogliśmy, nie moglibyśmy zmieścić tego? Nie, jest za dużo. A tartak? Jeden. No dobra, to zbudujmy się ten tartak, niech będzie. Yy, a więc yy, w następnym odcinku to zmienimy. To akurat zapamiętam, żeby zmienić. Widzę, że jest przemysł się uspokoił nam. Tutaj zróbmy sobie centrum handlowe w tym oto miejscu. I już ktoś chodzi na te tramwaje? Jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze trochę zajmie to czasu. Ale jak widzimy, już ten teren się przyzwyczaił pod ten normalny, już można powiedzieć. Już po taki niezarażony tym zanieczyszczeniem. Tutaj zbudujmy jeszcze sobie trochę tego przemysłu. Znaczy biur. No tu jeszcze fajnie sklep nam się zmieści. Więc trochę już tutaj zajęliśmy miejsca mm, czymś porządnym. Nie wiem już, ile to nagrywam, więc poczekajcie chwilę. Już niedługo pewnie będę kończyć, bo już dwadzieścia pięć minut nagrywam. Yy, no więc tak, w następnym odcinku będziemy dalej to kontynuować, powiększanie tej oto strefy w tym oto miejscu. No bo jak widzimy, już w sumie zajęte jest tutaj większość miejsc. Yy, a sobie zróbmy tutaj, zmieści się nam coś tutaj tak fajnie na cały ten kwadrat, żebyśmy zrobili taki sobie fajny plac. Co to jest? Ogród tropikalny. Uhuhu. No, nic tutaj się nam nie zmieści, widzę. Tak. <laughs> Żeby całe zająć, to sobie zrobimy taki swój własny tutaj placyk trochę. Tutaj nawet byśmy mogli zrobić fajne później połączenie jakimś metrem, gdybyśmy chcieli, a oczywiście metro jest w planach, by zrobić. Nawet możemy sobie zrobić takie trochę przyjemniejsze te ścieżki. Bo czemu by nie? Nie? Taka mi się nie podoba. Bardziej chciałbym, żeby tak wróg... No dobra, niech będzie. I tutaj sobie zrobimy... O, może niech takie będą drzewka. I sobie dajmy trochę tu drzew. No i mamy taki oto placyk po prostu, żeby stał sobie.
Widzę, że znowu są potrzebne sklepy, jak i biura. No to będzie nas teraz problem cały czas. A ten teren już się, można powiedzieć, odkaził. A czemu te drzewa są takie złote? To nie wiem. Dlaczego. Yy, tak, jak już to tutaj możemy sobie zrobić taki mm, pasaż, taki, żeby tutaj same sklepy będą stały sobie. O. Yy, no i jeszcze dodajmy sobie tutaj trochę biur. A jak wygląda obwodnica? Wygląda bardzo dobrze. Wszystko. Więc super. Yy, również w sumie, jak teraz jeszcze tutaj jesteśmy przy tej obwodnicy, to musimy bardziej zrobić takie skrzyżowanie z niej yy, niż, ni-, niż ten. No nie da się. Musimy zrobić taki zjazd. Tylko że problemem jest to, że y, musimy w takim razie na przykład zrobić coś takiego, bo gdyby z obu stron chcieli na przykład dojechać gdzieś, to wiecie, jak to by wyglądało. Dajcie mi to. O. Dokładnie. No, nie wygląda to ładnie. Więc musimy to trochę poprawić jednak jeszcze bardziej. Niech o, będzie tak. Tak. No, no dobra, no dobra. Już nie będę walczyć o to, żeby było ładniej mm, to zrobione. W ogóle co to jest? Ale tutaj rurociągi zbudowałem. Ho, ho, ho. To już oznacza, że gram sporo, bo się z-, drugi zapis zrobił. Więc już za chwilę kończymy ten odcinek, tylko... O Boże święte, te rurociągi to poprawię już za odcinkiem. To więc tak... Yy, zrobiliśmy tą dzielnicę prawie całą. Jeszcze ją dokończymy na kolejnym odcinku. Ja już wam bardzo dziękuję, życzę wam miłego dnia, pa pa, no i cześć.